Proszę Państwa, nagroda specjalna dyrektora artystycznego festiwalu SHALOM Anny Kowalkiewicz-Olini trafia do Dominiki Dobrosielskiej z Poznania. Pani Dominiko, prosimy. Nagroda specjalna dziennikarzy akredytowanych przy festiwalu otrzymuje nagrodę specjalną dziennikarzy akredytowanych przy festiwalu. Bym prosił, żeby się też akredytowali nasi koledzy dziennikarze z Kalisza, bo jakoś tak tutaj że się przy tej akredytacji nie widziałem. Państwo myślą, że to u siebie nie potrzeba, ale byłoby miło, byśmy mieli lepsze kontakty. Zuzanna Worek z Dobrzynia otrzymuje tę nagrodę. No teraz nagroda prestiżowa, proszę Państwa. Z nią można nie starać się w ogóle o żadną wizę do Izraela. Wjeżdża się na samą tę nagrodę, bo to jest nagroda specjalna prezesa Towarzystwa Wielkopolska Izrael, Bogusława Łowińskiego. Otrzymują Marta Majek z Warszawy. Pani Marta pięknie wystąpiła, pięknie zaśpiewała, mimo że ma temperaturę przekraczającą 38 stopni, przełamała swoją dyspozycję i znakomicie zaśpiewała. I ma pociąg do Warszawy 19:40. Nagrodę specjalną studia wokalno-artystycznego Piano Song otrzymuje Marta Kaniewska z Rogoźna. Nagrodę specjalną dyrektora Centrum Kultury i Sztuki w Kaliszu otrzymuje Wiktoria Bogucka z Budzynia. Ja bym chętnie rozdawał nagrodę, ale nie jestem fundatorem. Nagroda specjalna współtwórcy festiwalu i aktywnego wspieracza, że użyję tego neologizmu festiwalu, Piera Olini, otrzymuje Hanna Woźniak z Poznania. Monsieur Pierre, c'est maintenant vous, c'est pour vous. Nous vous attendons ici. Dépêchez-vous, s'il vous plaît. Parce que tout le monde attend vous. Pierre Olini. Nagrodę specjalną firmy Wellman Music and Art Management otrzymuje Julia Fajdek z Kalisza.
Proszę Państwa, a teraz jak u Hitchcocka. Najpierw trzęsienie ziemi, a napięcie już potem tylko rośnie. Trzecie miejsce otrzymuje w festiwalu Grand, dziewiątej edycji festiwalu Grand Prix w Kaliszu otrzymuje Anna Baczewska z Łomży. Anna Baczewska z Łomży. Jak ja bym chciał dostać jakąś nagrodę z rąk Piotra Porady. Proszę Państwa, Piotrek mi tu zwrócił uwagę, że ja powiedziałem, że nie funduję nagród, a ja jedną ufundowałem lekkomyślnie. I właśnie teraz mam tę nagrodę wręczyć i otrzymuje ją Emil Górz z Budzynia. Emil, wystąpiłeś rewelacyjnie. Uważam, że nagroda ci się należała już wcześniej, ale niestety ja wcześniej nie mogłem przyjechać. Proszę Państwa, teraz niezwykle poważne nagrody. Prosiłbym o, jeżeli mogę nieśmiało prosić pana prezydenta na estradę z orszakiem, który pan prezydent sobie sam wybierze. Zapraszam serdecznie na estradę, bo będziemy wręczali nagrody.
Zapraszamy także na scenę panią wicemarszałek województwa wielkopolskiego, panią Marzenę Wodzińską i pana dyrektora Centrum Kultury i Sztuki, pana Dariusza Grodzińskiego.
Zwróćcie Państwo uwagę, jaka jest potęga samorządu. Jaka jest potęga samorządu. Dzisiaj już tak jest, że prezydent Kalisza wychodzi w asyście wicemarszałka, zamiast odwrotnie. Drugie miejsce otrzymuje Katarzyna Starosta z Buku Wielkopolskiego, bo Buków jest parę. Buk Wielkopolski. Pani Kasia zadbała o to, że klimat tego wieczoru był naprawdę prawdziwy, w klimatach izraelsko. Miejsce pierwsze trafiło do Aleksandry Itkowskiej z Poznania, właściwie z Kórnika.
To ma pani... Tu się pani może zapakować na wycieczkę do Izraela. Proszę Państwa, bez wątpienia wydarzeniem artystycznym i takim zaskakującym nas mocno był występ młodego wokalisty, który zaśpiewał brawurowo w języku jidysz, co wcale nie było takie proste. Jedynym jurorem, który rozumiał ten język, to jest nasz rabin. Ale starannie nam starał się to wytłumaczyć, o czym była pieśń i nas przekonało, że jednak to jest Grand Prix. I to Grand Prix otrzymuje Filip Rychcik z Warszawy. Pani Marszałek, Panie Prezydencie, Panie Dyrektorze, dziękujemy serdecznie za obecność i to ja bym prosił powiedzieć to głośno.
Należy do przyjemności. Współpraca z tym panem należy do przyjemności. Stanie u jego boku również. Szanowni Państwo, jak już dostałam mikrofon, bo kto ma mikrofon, ten ma władzę, to chciałam bardzo serdecznie pogratulować wszystkim wykonawcom. Naprawdę 9 lat, festiwal świetnie, liczę na piękny jubileusz, na to wsparcie ze strony prezydenta i pana dyrektora. Samorząd województwa też będzie stał w orszaku, jak to pan powiedział, ze środkami finansowymi, żeby wspierać tego typu rzeczy. Gratuluję i występów artystycznych, i talentów, bo to jest najważniejsze. Realizujcie swoje pasje, realizujcie marzenia i bądźcie wspaniałymi, śpiewajcie na naszej scenie po raz kolejny 10. w następnej edycji. Ja z tego miejsca bardzo serdecznie chciałam pogratulować najważniejszej osobie, pani Ani. Pani Aniu, współpraca z panią należy do przyjemności. Samorząd województwa jest otwarty na wszystkie pani propozycje. Jest pani kobietą niezwykle pracowitą, szaloną, także gratuluję, bo takich ludzi nam potrzeba. Gratuluję bardzo serdecznie.
Dziękuję. Dziękuję Pani Marszałek, szczególnie za ten akapit wypowiedzi, w którym tak życzliwie mówiła o wsparciu finansowym Urzędu Marszałkowskiego. Panie Prezydencie?
Dobry wieczór Państwu. W imieniu prezydenta Krystiana Kinastowskiego serdecznie witam. Pani tutaj marszałek wskazała ten orszak. Ja myślę, że to jest dobry orszak. Pan dyrektor, pani marszałek, ja w środku. Niech ten orszak dotrwa do 10. edycji, czego Państwu oczywiście osobiście, ale także w imieniu prezydenta życzę. Miło gościć. Ja po raz pierwszy, ale myślę, że nie po raz ostatni. Serdecznie gratuluję Pani Anno, wypełnia Pani przestrzeń tej pięknej tradycji muzycznej. Gratuluję raz jeszcze, bo wiem, że wszystkie Pani występy są naprawdę przecudne. Gratuluję raz jeszcze.
Pan dyrektor już przemawiał. Dziękujemy serdecznie. Dziękuję Państwu, dziękuję bardzo. Proszę Państwa, tu jest na końcu formuła na 3/4 strony, już nie będę jej czytał, bo powiem w skrócie. Jury z satysfakcją stwierdza rosnący z roku na rok poziom festiwalu i podziwia znamienitą organizację przy wsparciu, szerokim wsparciu grupy wolontariuszy i solistów i wykonawców pianosongu, ale przede wszystkim profesjonalnej ekipy Centrum Kultury i Sztuki w Kaliszu. Dziękujemy Państwu w imieniu uczestników, jurorów i naszym. No i sakramentalne, na tym protokół zakończono i po przeczytaniu podpisano i tu następują podpisy. Też Państwo musicie wierzyć na słowo. Dziękuję Państwu za wsparcie, dziękuję za współpracę. To było ogromne przeżycie, zachowujemy to w sercu i w pamięci. Życzę Państwu udanego koncertu. Dziękuję kolegom.